Nie wyrwało!
Nie, nie, słuchajcie.
Nie no, byli tacy tutaj, byli.
Słuchajcie, to jest tak. Nie, już tłumaczę. Otóż, otóż tu zresztą z kimś rozmawiałem. Jeżeli to na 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 jest w tempie i równo zaśpiewane, to to jest okej, ale jak ludzie zaczynają, każdy tam, i ktoś przeciągnie, to ja jestem wypieprzony już. Śpiewam, no stoję na scenie i nagle jakby ktoś granat rzucił. A, i było już tak, że y, śpiewam i przerywam piosenkę i proszę, żeby tego na na nie śpiewać. A, śpiewam pierwszą zwrotkę i, e, <laughs> i, i ktoś śpiewa na, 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 i jedna się osoba się wyrwała z na, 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 jeden ryk śmiechu na sali. I, i, i tak to wygląda. Ludzie sobie dodają różne rzeczy, zmieniają. Największa, najlepsza zmiana, jaka mnie ucieszyła zresztą bardzo, jeśli chodzi, bo to było Noc w zadymie kroczy. W internecie, w internecie.
W zadymie kroczyć.
Noc w zadymie kroczy, a potem, a potem owies, nie owiec dzwoneczkami, tylko owies dzwoneczkami. Cisza niebo gra, też ładnie. E, ale ta noc w zadymie to mnie...
To zależy, jakie to doświadczenie ma, nie?
Tak, tak. Zależy, jaka była noc. Jedna w zadymie, druga nie.
I to, tak, no dobrze, tą pierwszą zwrotkę tak i z na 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 mamy zaśpiewać. Na jej prośbę i na jej odpowiedzialność.
Na prośbę dla Michigany pierwsza zwrotka z na na na.
Jak, jak,
Bo ja nigdy nie wiedziałam na głos.
jak przyjechałem do Wrocławia na bieg City Trail, do Wrocławia i ja nie wiedziałem, że tam jest, że na tym biegu, że jest szatnia, że można się zostawić rzeczy i tak dalej. Dzwonię do Martyny, mówię: Martyna, tak, do ciebie dzwoniłem, nie? A ona mówi, zadzwoń do niej. <laughs> No tak było, tak było.
No. Kiedyś, kiedyś z pięć lat temu.
Tak, to, no to, to więcej, czternaście, patrz, to jest pamięć
czternasty.
Dziesięć, dziesięć.
właśnie, czternaście, tak.
Pięć lat temu, ale pięć lat temu.
I, i przyjechała, przyjechała z pieskiem, oczywiście, tak, rzeczy, pompon to był?
Z pomponem. Mhm.
Dobra, niech będzie pompon, nie, nie pamiętam, ale wiem, że z pieskiem. E, I rzeczy zostawiłem w samochodzie, wszystko. Czekała tak długo, aż skończę bieg. No i, i, i tyle. Także dopilnowałem moich rzeczy, ale w międzyczasie się dowiedziałem, że, że tam wszystko trzeba, że wszystko jest zadbane i, i, i tam można, można było zostawić.
No, to, to był pierwszy bieg.
Ja pierwszy bieg, ja w ogóle nie byłem zorientowany, o co chodzi w tym wszystkim i, i, i ten.
To, to był twój pierwszy bieg.
I potem jeszcze, e, jeszcze trzeba chipy do butów. Teraz już na koszulkach są, a teraz chipy do butów były przyczepiane i, i, i tak, i, i <laughs> nie, żeby, żeby na mecie od, odhaczyli.
Żebyś nie, nie zszedł z trasy i nie skracał.
Start i każdemu czas jest liczony. I, i, e, i przybiegłem i idę do tego samego, patrzę, ja mam chipa na butach. Ale nie, aha, zwracam uwagę facetowi, że on chipa nie oddał, a ja patrzę, ja mam też i musiałem to wrócić kolejny raz, żeby chipa oddać. Ja po prostu e, taki nowicjusz e, byłem.